Za nami drugi dzień rywalizacji w ramach lanowej inauguracji ESL Mistrzostw Polski. Dziś rozmawiamy z Wiktorem TaZem Wojtasem z Honoris. Witam Cię.
Cześć.
Zacznijmy od faktu, że mecz z Game Agents graliście na Nuke'u. Z perspektywy Twojej i Twojej kariery w VP to mapa taka dość szczególna, bo jeszcze w czasach Virtusów no, byliście uważani za jeden z najlepszych, ale nie najlepszy zespół grający na Nuke'u, na tym starym, co prawda jeszcze, ale nadal. Czy jakieś wspomnienia tego typu wracają podczas takich spotkań?
Chyba już nie, wiesz, to jest troszkę tak, że jest nowy etap, nowa historia pisana i jakby nie, ja przynajmniej nie mam tak, że w głowie sobie myślę, a kiedyś to byliśmy dobrzy na tej mapie. Bardziej jakby ja jestem pewien tego, że mało co jest w stanie mnie zaskoczyć na mojej pozycji przykładowo, jak gramy, jak gram normalnie.
Co to znaczy, jak gram normalnie?
Chyba chodzi o skupienie, chodzi o taką zajawkę, której ewidentnie mieliśmy problemy, żeby złapać przez te pierwsze 2 dni. Przez te, no, właściwie na całe, no, przez te 2 dni teraz lanowe.
A jakieś wrażenia odnośnie do waszych dzisiejszych rywali, czyli do Game Agents, bo to jednak dość młody skład, można powiedzieć, że raczej mało znany tak szerzej. Czy dla was też, czy mieliście już okazję gdzieś tam wcześniej na jakimś PCW, czy coś się z nimi zapoznać?
Nie no, ja chłopaków znam, miałem też okazję chwilę ich pokołczować, popatrzeć, jak oni grają jeszcze do tego na Nuke'u, więc jakby wiem, na co ich stać. Mi się ogólnie podoba, że są takie młodziaki i długo już ze sobą grają, trzymają się, mają jakieś schematy, mają taktyki, granaty omówione, można powiedzieć, mają lidera, którego słuchają u siebie i chciałbym, żeby się rozwijali, chciałem, żeby im szło dużo, dużo lepiej niż na meczu z nami i trzymam za nich kciuki.
No właśnie ten mecz z wami taki dość no, jednostronny, 16-2 to wynik, który no, można powiedzieć chluby nie przynosi i no nie jest to nic przyjemnego przegrać aż tak w takim stosunkiem punktów.
No, na pewno nie jest nic przyjemnego, ale wydaje mi się, że my też potrzebowaliśmy się odbić bardzo mocno po tych dwóch porażkach i na pewno wejdziemy w następne mecze Mistrzostw Polski z nową motywacją.
Właśnie te dwie porażki z Anonymo i Illuminary, jakbyś mógł tak na szybko określić przyczyny tych porażek, jakby w sensie one wynikały z tych samych aspektów, czy to jednak zupełnie dwa różne mecze i dwa różne powody?
Nie, wydaje mi się, że to jest to samo. Jakby my graliśmy absolutnie poniżej naszych możliwości jako gracze indywidualnie, jako drużyna, team w ogóle zgranie nie działało. Właściwie nie mieliśmy żadnego jasnego punktu w grze. No i niestety nas to kosztowało dwa ważne mecze, ale na szczęście będą jeszcze rewanże, więc Mam nadzieję, że będzie o wiele ciekawiej.
No ten start sezonu taki dość słaby w waszym wykonaniu, ale rozumiem, że na razie żadnych panicznych ruchów nie planujecie.
Oczywiście, że nie. To jest kwestia tego, że wiemy, na co stać nasz zespół, wiemy, na co stać każdego z chłopaków, więc musimy pracować nad odpowiednim podejściem, a nie nad poszukiwaniem, nie wiem, zastępstw albo nie wiem, jakimiś rozmowami, które będą się wiązały z niepotrzebnymi nerwami.
Wiecie też, na co ich stać, bo jednak gracie w tym składzie już trochę czasu i można powiedzieć, że jako jeden z nielicznych polskich składów na początku roku, nowego roku nie przywitaliście zmianami w składzie. To takie dość nietypowe jak na polską scenę, gdzie no wiadomo, 3 miesiące to jest taki idealny okres, żeby zacząć zmieniać cokolwiek.
No, wydaje mi się, że ogólnie my jesteśmy nietypowi jak na polską scenę. Już nawet patrząc na wszystkie te lata, jak gramy, jak budujemy zespoły i to, jaką ma misję Honoris. Nawet kiedy są problemy i nie idzie nam z młodszymi graczami, to staramy się jednak bardzo dużo rzeczy zmieniać wewnątrz i szukać no, tego klucza aż do samego końca, kiedy no, faktycznie myślimy, że no, w tym momencie, że jakby nie ma, trafiliśmy na limit, trafiliśmy na ścianę. Tu uważam, że wręcz przeciwnie, mamy ogromny upside, mamy ogromne możliwości. Friend jeszcze jest daleko od tego, na co go stać, jeszcze nic nie pokazał tak naprawdę. To samo uważam o Kamilu, że on może i strzela, może ludzie patrzą na to, jak on gra, ale stać go na jeszcze więcej, że on może wygrywać mecze samodzielnie, tak samo może to robić Sebastian, uważam, że Maus ma też taki potencjał. No i ogólnie ja jestem fanem swojego zespołu.
No to chyba akurat dobrze.
No, wydaje mi się, że tak powinno być.
Zawodników nowych nie macie, ale macie za to nowego trenera, bo dołączył do was wraz z nowym rokiem Bogdan. Dlaczego akurat postawiliście na niego?
Bogdan przekonał nas przede wszystkim taką swoją postawą. Wydaje się takiego gościa, który jest pewny i jest charyzmatyczny. Ja zawsze lubiłem ludzi, którzy są pewni, są charyzmatyczni, którzy potrafią porozmawiać, nawet jeżeli mamy i czasami odmienne zdania, że jakby rozmawiamy, bo chcemy osiągnąć sukces wspólnie. No i do tego ma bardzo dużą wiedzę, jeżeli chodzi o Counter-Strike'a, ma pomysły innowacyjne, których wcześniej nie stosowaliśmy, więc no to jest dopiero początek naszej współpracy, ale na razie jest bardzo fajnie.
Ale też jeżeli chodzi o polską scenę, możliwe, że sami tego też teraz doświadczyliście. Jeśli chodzi o trenerów, to tak nie za bardzo jest z czego wybierać, no bo tych trenerów tak naprawdę w Polsce nie ma wcale tak wielu.
Wydaje mi się, że są trenerzy, natomiast no, to jest kwestia, czego się tak naprawdę oczekuje od tych trenerów też.
Nie patrzmy tylko przez pryzmat trenerów, patrzmy też przez pryzmat zawodników, jakich mamy zawodników, jakie mamy podejście graczy. Mamy bardzo dużo gwiazd, właściwie tyle co na niebie można powiedzieć, w Polsce jest gwiazd i to jest pierwsza taka rzecz, o której trzeba myśleć, a trenerzy robią co mogą. No, trener może przyjść, pokazać taktykę, może pokazać zagranie, no, ale od gracza zależy najwięcej, czy raz, czy wykona dobrze egzekucję taktyki, a później czy wygra pojedynek.
A jak dużo w waszej grze, ustawieniu na serwerze zmieniło się wraz z przyjściem Bogdana? Ta gra została jakoś bardzo przemodelowana?
W moim odczuciu sporo się zmieniło, jakby mamy sporo rzeczy, które musimy jeszcze dopracowywać, nad którymi pracujemy, które nie zawsze nam wychodzą i na pewno na tych naszych ostatnich pojedynkach internetowych, oficjalnych, no niestety zbierały swoje żniwa, bo jednak kiedy próbujesz prowadzić nowe rzeczy, nie masz ich ogranych, no to bardzo łatwo popaść w pułapkę takiego braku pewności siebie, że no kurczę, to nie wychodzi, to co teraz, jak grać, skoro to nie wychodzi, czy to moja wina, czy to wina ustawienia, czy to wina zagrywki, a tak naprawdę potrzebny jest czas, żeby czuć się komfortowo w nowych zagraniach.
Wraz z ogłoszeniem Bogdana też zapowiedzieliście projekt Performance Teamu. Miał powstać cały sztab szkoleniowy, czy w ogóle cały sztab ludzi, którzy mieli wam pomagać. Jak wygląda ten proces? No bo wtedy zapowiedzieliście nabór i od tego czasu na razie dalej nie poruszaliście tematu, więc jestem ciekawy, jak to wygląda obecnie.
No, nie śpieszymy się, jeżeli chodzi o ogłaszanie, sprawdzamy, jakie mamy możliwości, patrzymy po prostu. Wydaje mi się, że jesteśmy blisko, żeby móc ogłosić, z kim będziemy pracować, natomiast no, ja nie jestem jeszcze na tym etapie, żeby móc w tym wywiadzie takich informacji udzielać.
A to, że jakby ten projekt powstał dopiero teraz, to wynikało, że dopiero teraz pojawiła się taka potrzeba budowy sztabu, czy bardziej, że dopiero teraz pojawiły się odpowiednie możliwości, żeby coś takiego powstało?
Wydaje mi się, że potrzeba była zawsze, natomiast możliwości, no to ciężko nazwać możliwościami. To jest bardziej kwestia tego, że uznaliśmy, że to jest bardzo dobry krok w celu rozwijania tych młodych zawodników i też jednak my potrzebujemy jako gracze bardziej doświadczeni też swego rodzaju odciążenia, żeby to nie wszystko było na naszych barkach na zasadzie szkolenie, gra, jakby my nie musimy uczyć tych graczy, tak? My musimy też grać w tą grę i bawić się nią i odpoczywać, a nie tylko się męczyć grając. Dlatego wydaje mi się, że teraz rozwijanie właśnie całego tego staffu dookoła graczy pomoże nie tylko mi i Filipowi odetchnąć, ale też da nam nowe możliwości, żeby gracze czuli się bardziej komfortowo.
A prowadzenie tego naboru to jakby jesteś tu tak dookoła drużyny tylko ty i Filip, czy na przykład Bogdan jako trener też jakoś bierze udział w tym całym procesie na zatrudniania nowych ludzi?
Znaczy, my mamy w to oczywiście wgląd, mamy swoje zdanie, natomiast nie zajmujemy się my, jeżeli chodzi o rozmowy i wyszukiwanie odpowiednich partnerów do współpracy.
No dobra, bo mówisz, że nie jesteś gotowy jeszcze teraz, a jakiś orientacyjny termin, kiedy coś mogłoby się pojawić w tej materii, jakieś konkrety?
No musicie poczekać. No musicie poczekać. Nie jestem w stanie tutaj podać żadnej daty.
A jak długo będziemy musieli czekać, aż znajdziecie jakieś wyjście z tego kryzysu, który trochę was dopadł? Macie już jakieś pomysły, co warto byłoby zmienić, albo co nie gra i nad czym się warto byłoby skupić?
No wydaje mi się, że już teraz nawet zrobiliśmy dobry krok w dobrą stronę. Zagraliśmy bardzo pewnie, mecz nie był na blisko nawet przez moment, mieliśmy pełną kontrolę, bawiliśmy się tą grą i chyba to jest taki dla nas klucz, o którym musimy pamiętać, że nie ma co się tak naprawdę przejmować, nie ma co się, nie wiem, wychodzić zbyt do przodu, tylko wejść na serwer, zrobić swoje i wyjść z tego serwera i przestać tak naprawdę myśleć tak dużo.
No to z Katowic wracacie z 3 punktami na 9. Jakie teraz kolejne plany na najbliższe tygodnie?
No, w celu jest to, żeby dostać się na tego majora, na RMR. Będziemy mieli parę okazji w przyszłym tygodniu. Będziemy też brali udział w innym turnieju, który niebawem zostanie ogłoszony. No i oczywiście polujemy na kolejne punkty w Mistrzostwach Polski, no i polujemy na takiego bardzo pewnego pana z jednego wywiadu.
No w takim razie życzę powodzenia we wszystkich tych poszukiwaniach.
Dzięki wielkie.